Jestem w Brazylii i dzisiaj odwiedzę opuszczony dom Neymara.
Neymar to jeden z najbardziej utalentowanych piłkarzy w historii piłki nożnej. Jest to zawodnik, który swoją nietuzinkową grą zachwycił kibiców na całym świecie. W karierze strzelił 369 goli i raz wygrał Ligę Mistrzów. A ja jestem w Brazylii, aby pokazać wam jego historię.
Dzisiaj odwiedzę jego pierwszy dom. Jak to zrobimy?
W internecie znalazłem dzielnicę, na której za dzieciaka mieszkał Neymar. Wychował się w brazylijskim miasteczku Praia Grande, które jest położone niedaleko Santosu. Za dzieciaka nie miał łatwo, mimo to wyrwał się z biedy i stał się jednym z najlepszych piłkarzy na świecie.
Znajdę jego dom i wam go pokażę. Przede wszystkim zobaczycie, w jakich warunkach się wychowywał i gdzie grał w piłkę za dzieciaka. Ale co jeszcze dzisiaj będziemy robić? Również w tym odcinku odwiedzimy pierwszy klub, w którym Neymar zaczynał przygodę z piłką nożną. Pokażę wam, jak wyglądają struktury tego klubu
I spotkamy się z przyjacielem Neymara, z którym grał w jednej drużynie. Dodatkowo zwiedzimy stadion Santosu
i również przyjedziemy na ulicę, na której zaczynał grać w piłkę. Takim oto sposobem zaczynamy kolejny dzień w Brazylii. Siemano, siemano, kolano, zaczynamy kolejny dzień w São Paulo i dzisiaj poznacie historię Neymara, który dzięki swojemu wielkiemu talentowi wyrwał się z ulicy. Jest ze mną Mati, dzień dobry.
Dzień dobry, witamy się na ulicy.
Jest ze mną Kuba, elo, elo.
Bom dia.
W tym odcinku pokażemy Wam dom, w którym wychowywał się Neymar. Pojedziemy do jego pierwszego klubu i zwiedzimy wszystkie miejsca z nim związane. Nie przedłużając, wsiadamy do furki, startujemy, śmigamy i zwiedzamy.
Ale zacznijmy od początku. 5 lutego 1992 roku w brazylijskim miasteczku Mogi das Cruzes na świat przyszedł Neymar da Silva Santos Jr. Od początku nie miał łatwo, w wieku 4 miesięcy miał poważny wypadek samochodowy. Wychował się w biednej rodzinie w miejscowości Praia Grande, do której zaraz pojedziemy.
Wiecie, jak się nazywa samochód, w którym przyjeżdża gościu zmieniający u Was zasłony w domu? Chevrolet.
Dobra, jedziemy.
Więc dzisiaj naszym zadaniem będzie pojechanie na dzielnicę, na której wychował się Neymar. Oprócz tego odwiedzimy pierwszy klub Neymara, poznamy jego przyjaciela i zwiedzimy stadion Santosu.
Jesteśmy w furze, kierunek Santos i jedziemy Wam pokazać miejscowość, w której dorastał i wychowywał się Neymar. On tam spędził swoje lata młodzieńcze, jeśli chodzi o piłkę nożną.
Jest to dokładnie miasteczko Praia Grande, które znajduje się na południe od São Paulo i właśnie tam śmigamy.
Viva a Cartola, viva a Candeia, viva a Cuíca do Mestre Marçal, viva a Portela, viva a Mangueira, viva o
Ja pierdzielę, co to jest widok! To jest niesamowite, jak tutaj w skrajności w skrajność po tej Brazylii jeździmy, nie? Raz bieda, raz takie piękne widoki.
Nie no, na pewno przyroda w Brazylii jest przepiękna.
Widzicie to boisko? Co jest? Pod wiaduktem bojo.
My ruszyliśmy dalej i po kolejnych 40 minutach podróży dojechaliśmy do celu.
Podążamy ulicami Praia Grande. Nie jest tutaj zbyt kolorowo. Ja nie wiem, czy tutaj będzie też tak turbo bezpiecznie w sumie. I zbliżamy się do domu Neymara. On tutaj zaraz powinien nam się gdzieś pojawić po lewej stronie. Zobaczymy. This is Neymar House? Drodzy widzowie, dojechaliśmy do miejsca, w którym wychował się Neymar Jr. Na tej ulicy Neymar grał w piłkę, a za moimi plecami znajduje się dom, w którym mieszkał. No ale nie jest to za ciekawe, my też się delikatnie tak trochę <laughs> boimy tutaj chodzić.
I nagle zawołał nas ten pan.
Kasa.
Neymar.
Español? Tu hablas español?
Não, não, sou português mesmo, mas aí é a casa do Neymar.
Potwierdził nam, że to dom, w którym mieszkał Neymar.
Na tej ulicy Neymar zaczynał grać w piłkę. Grał tutaj na bosaka, ale nigdy nie zwątpił w to, gdzie może pójść. Piłka dała mu nadzieję na lepsze życie. Mieszkał w tym oto domu, grał tutaj razem ze swoimi rówieśnikami na boso, uczył się sztuczek technicznych, strzelał gole i tutaj, w tej miejscowości się wychował. Jest tutaj totalna bieda, ale tutaj też aktualnie powstał instytut, który ma pomagać dzieciom pochodzących z biednych rodzin i Neymar jest tego fundatorem.
Instytut Neymara znajduje się około 200 metrów od jego domu i jest to wyjątkowe miejsce, więc odwiedzimy go w osobnym materiale.
A tutaj taki samochodzik sobie stoi i dom Neymara. I w tym domu Neymar posiadał 50 piłek i miał plakaty swoich ulubionych piłkarzy, m.in. Pelego. Jedziemy teraz dalej, wsiadamy do fury, nie jest tutaj bezpiecznie, nie ma co tutaj przedłużać. Hola!
Oi, manda um abraço.
Kasę Neymar? Neymar, kasę.
Manda um abraço pra ele.
Brazil.
Wsiedliśmy do naszej strzały, opuszczamy Praia Grande i śmigamy do miasta São Vicente, które znajduje się na wschód od Santosu. Teraz naszym celem podróży jest pierwszy klub Neymara, który znajduje się centralnie na granicy z Santosem.
Dojechaliśmy pod pierwszy klub, w którym grał Neymar. Generalnie ziomek <laughs> siedział na bramce, patrzył, co tutaj robimy. Nagrywamy no, co panie?
O, widzę już tam bramę, którą wejdziemy.
<laughs> No właśnie też tam spojrzałem. Dobra, wysiadamy.
Od razu tam podeszliśmy i spotkaliśmy starszego pana.
Wprowadza nas po prostu. Potwierdził nam, że tutaj grał Neymar i to jest ten stadion, wprowadza nas. Zaraz nas oprowadzą normalnie tutaj, to jest pierwszy klub.
Jesteśmy na stadionie klubu Portuguesa Santista. Mało osób wie, ale to właśnie w nim w 1998 roku swoją przygodę z piłką zaczynał wtedy sześcioletni Neymar. Na tym boisku stawiał pierwsze kroki z piłką, strzelał pierwsze gole i uczył się swoich pierwszych sztuczek. Spędził w tym klubie 5 lat i następnie w 2003 roku przeniósł się do Santosu. To miejsce kryje kilka ciekawych historii, które zaraz sami poznamy.
Ale jakby to wygląda, jakbyśmy byli z nim umówieni.
Ten starszy pan zaprowadził nas do przyjaciela Neymara, który oprowadził nas po klubie.
Friend?
Sim.
Neymar your
Friend Neymar?
Muito, muito.
Yeah.
Está umas fotos.
Wow.
Pokazał nam swoje zdjęcia z Neymarem, zaczynając od tych, jak grali w jednej drużynie, kończąc na tych z ostatnich lat.
You played with Neymar?
Yeah.
Yeah.
in Portuguesa? Sani
É, Santos Futebol Clube também.
And now you play for Portuguesa?
Yes.
Może zapytajmy się go, czy można pokazać kilka tutaj miejsc.
Can we see this place and record?
See?
Sim, ok.
O.
Wow! Thank you so much. Czyli on tutaj trenował na tym boisku.
Vamos, quer ver?
Idziemy do szatni.
Weszliśmy do szatni, z której kiedyś prawdopodobnie korzystał młody Neymar. Widać, że ma już swoje lata, ale dalej służy zawodnikom pierwszej drużyny.
Wjechaliśmy z buta.
<laughs> No to tak totalnie.
Poszliśmy dalej zwiedzać klub.
Jesteśmy w jakimś pomieszczeniu, gdzie są rehabilitacje.
For Academy.
Jest siłownia. Spora siłownia.
Ja bym tu klatę sobie zrobił na szybko.
Ja tutaj powinien tutaj normalnie powinniśmy, wiesz, oni tutaj wszyscy pompują, nie?
Jakby Neymar tak trenował, to by dalej tu grał.
Neymar wyciskał tutaj pewnie, nie? Uff.
Nie dam rady. Hi, nice to meet you. Tutaj się odbywają konferencje, trochę prowizorka. Ale wydaje mi się, że to też ma swój klimat i swój urok, nie? W ogóle, kurde, jak my tutaj wjeżdżaliśmy, <laughs> jak my się tutaj w ogóle znaleźliśmy?
Tylko chcieliśmy chyba nagrać pod budynkiem klubu.
Tutaj trochę widać, że poharatany sufit, ale to nie jest najważniejsze. Słuchajcie, generalnie Brazylia jest bardzo biednym krajem i ciężko jest się wyrwać z biedy i wielu zawodników właśnie marzy, żeby nawet grać w takim klubie. Dla nich to jest szansa, żeby tak samo jak Neymar wyrwać się z biedy i mieć po prostu pieniądze i spokojne życie. Dlatego wam pokażemy dokładnie jego historię, ale teraz idziemy dalej na zwiedzanie klubu.
Przepraszam, ja mam jeszcze pytanie do pana.
Tak? Pytanie?
Co widzowie powinni zrobić z tym filmem?
Powinni udostępnić go wszędzie, gdzie się da. Wrzućcie do siebie na Instastory. Ten film jest moim zdaniem mega kotem. I kliknijcie taki sam, czyli subskrybuj tam na dole, żeby nie przegapić kolejnych filmów, ponieważ łącznie z Brazylii będzie 12 odcinków, więc warto subskrybować. W następnym filmie odwiedzimy Instytut Neymara, czyli pojedziemy do miejsca, które jest stworzone dla dzieci mieszkających w tej samej dzielnicy, w której wychował się Neymar. Są to dzieci z biednych rodzin, dlatego chcemy wam to też pokazać, jak wygląda. Tam zagramy w piłkę, więc warto subskrybować i zostawcie łapkę w górę. Jak wbijecie 10 tysięcy, to polecimy do Arabii, aby zdobyć autograf Cristiano Ronaldo. We must play one to one, ok?
Eu vou driblar, filho. Eu vou driblar.
Powiedział, że mnie opierdzieli.
No speaking, no speaking.
No speak English. Brasil, português.
Me too. Przyjaciel Neymara w tym klubie aktualnie jest też trenerem i im prowadzi treningi. Ten trening trwa za moimi plecami, ale chciałem wam pokazać jeszcze bardziej cały ten klub, więc zaraz tutaj przyjdziemy w koło. A tutaj mamy kilka pucharów, które właśnie ten klub wygrał. Idziemy dalej na zwiedzanie tego stadionu. Tutaj trwa trening przyjaciela Neymara. Na tej siłowni ciekawe, czy Neymar ćwiczył, ale z tego co ja widzę, trochę lat ta siłownia ma. Ciekawe też, czy Neymar pomaga temu klubowi, to jeszcze się dowiemy, ale idziemy teraz zobaczyć, jak wygląda ośrodek treningowy, stadion, więc wychodzimy na zewnątrz. Idziemy dalej na zwiedzanie. Dostaliśmy się tutaj fartem, ale zobaczmy, jak to wygląda. Co my tutaj mamy? Idziemy na trybuny, zobaczymy, jak ten stadion wygląda z góry. Siedzimy sobie na trybunach. Widać, że ten stadion ma na pewno swoje lata, ale ma taki piękny urok.
Vibe przede wszystkim.
Jest w środku miasta, przy Santosie.
Ludzie jacy tu otwarci, mili dla nas.
Nie no, oni powiedzieli, że możemy sobie nagrywać wszystko, możemy się przejść. Pokazali nam szatnię, siłownię, trening teraz obserwujemy, jest jakiś bip test na murawie. Ja musiał tutaj kiedyś przyjechać, stary, na mecz. Ciekawe też, czy Neymar tutaj przyjeżdża.
I na to pytanie odpowiedź poznamy zaraz, bo przeprowadzimy wywiad z przyjacielem Neymara i zagramy na tym stadionie, więc oglądaj do końca.
W ogóle nie wiem, ile tutaj może być miejsc, ale wydaje mi się, że na ten stadion wchodzi powyżej piątki na pewno.
No tak około myślę, że może być.
Też nam ten przyjaciel Neymara pokazywał jakieś urywki, które teraz możecie zobaczyć na ekranie. Neymar tutaj grał w piłkę, na tym boisku biegał, na tym boisku stawiał pierwsze kroki jako zawodnik tego klubu, strzelał gole, asystował, bawił, cieszył się grą. No i też właśnie poznał wielu ludzi, którzy dalej są w tym klubie. I to jest, wydaje mi się, najbardziej niesamowita historia, że mamy styczność z osobami, które faktycznie miały realny wpływ na jego karierę, bo wiecie, no też Mogli go jakoś motywować, mogli z nim rozmawiać. To jest niesamowita historia. Wydaje mi się, że jak ten trener skończy trening, czyli ten przyjaciel Neymara, to jeszcze chwilę z nim porozmawiamy. Mamy pytanie tutaj właśnie do przyjaciela Neymara. Jakim Neymar był człowiekiem? Czy od początku wyróżniał się, jeśli chodzi o umiejętności piłkarskie? Też zapytałem tutaj o to, czy Neymar od czasu do czasu tutaj przychodzi.
O Neymar é um atleta que desde pequeno ele sempre foi muito diferenciado, a gente joga junto desde os 8 anos de idade, desde pequenininho ele sempre teve esse talento, ele sempre foi diferenciado, sempre se destacou em todas as partidas que ele atuou. E em consequência disso, com 13 anos ele já teve um empresário muito forte, que é o Wagner Ribeiro, né, que é empresário de muitos atletas aí do mundo. Estudamos juntos também no Colégio Lupe Picasso, que é aqui no Canal 2, aqui em Santos mesmo. Tivemos várias histórias juntas, já jogamos junto, ele já perdeu muito para mim no videogame. E eu quero mandar um abraço para ele e dizer que a gente aqui da Baixada Santista está ansioso para a volta dele para jogar no Santos. Ok?
Obrigado.
Hello, valeu. Thank you.
Cyknąłem jeszcze foto z przyjacielem Neymara i zawodnikami, których trenował. Ta fotka jest już u mnie na Instagramie, polubcie ją i zaobserwujcie mój profil. Do końca roku wbijamy 100 tysięcy obserwujących, brakuje już bardzo mało.
Fala inglês, sabe? Quer entrar lá dentro do campo e bater uma bolinha? Sabe falar? Sabe? É play soccer.
Ale co będziemy grać na betonie, jak okazało się, że możemy wejść na murawę?
Mateos.
I na tym boisku zmierzę się z jednym z najlepszych talentów Akademii, który już w młodym wieku robi niesamowite rzeczy z piłką i ma bardzo podobny styl gry do Neymara.
What's your name?
Luka.
Luka. Z Luką gramy 1 na 1. Trenuje w tym samym klubie co Neymar. Również ma super umiejętności, lubi Messiego. Good luck.
I Luka zaczyna strzelanie.
I... A! Jak on broni! Dobra, strzelamy. Lewandowski style.
To nie greedy.
Dobra, zobaczmy. Ale! W to samo strzela. Odpalam rakietę w prawe okienko. A! O! O! Mamy to! Wracamy do gry. Młody Neymar. Neymar, Neymar, Neymar! Neymar! Przegrywamy z młodym Neymarem, nie ma wstydu. Ale zagraliśmy na tym samym boisku, na którym pykał Neymar. O. O, wygrał!
Luka pokazał nam jeszcze swoje nagrania z meczów.
Zobaczcie, co on robi sobie, jak gra sobie z rówieśnikami.
You are playing Portuguesa?
Yeah.
For Portuguesa.
To jest nowy, młody Neymar, będzie kotem. Zapamiętajcie go. Jedziemy dalej.
Opuszczamy klub Portuguesa Santista i jedziemy na plażę w São Vicente, gdyż na niej Neymar został zauważony przez Betinho, czyli skauta Santosu. Po 20 minutach podróży dojechaliśmy do celu.
Teraz jesteśmy w miejscowości São Vicente. Tutaj Neymar przeniósł się z tamtej dzielnicy, aby zamieszkać i zacząć trenować dalej piłkę. Kierujemy się na plażę, na której został wypatrzony przez skauta Santosu. Podobno na tej plaży bardzo czarował i rzucał się w oczy. Spacerujemy sobie blisko plaży. Zobaczcie, jak to w ogóle wygląda. Przepiękny obrazek. I gdzieś tutaj w tej okolicy mieszkał Neymar. Miał bardzo blisko na plażę, grał tutaj w piłę. No idziemy pograć tak jak on.
Neymar swoją znakomitą technikę szlifował na plaży w São Vicente. Tutaj grał w siatkonogę ze swoimi przyjaciółmi, w tym z Felipe, którego poznaliśmy.
Widzowie, dojechaliśmy na plażę w São Vicente. Tutaj Neymar grał w piłę. No niesamowita to jest na pewno historia, ale więcej dowiecie się w filmie, który będzie na moim kanale. I jeszcze tutaj chciałem wam przypomnieć, że partnerem mojego kanału podczas wjazdu do Brazylii jest marka Oppo. Testuję telefon Oppo Find X8 Pro.
Tym telefonem podczas tego wyjazdu zrobiliśmy już mnóstwo zdjęć, korzystając z funkcji Burst Mode. Oczywiście zrealizowaliśmy też sporo nagrań, korzystając z zooma i znakomitej stabilizacji obrazu. Zaznaczę również, że marka Oppo to oficjalny partner UEFA Champions League, czyli najbardziej prestiżowych rozgrywek w Europie.
Przepiękne miejsce, tak szczerze marzy mi się, żeby tutaj wejść do wody.
Ale tego tym razem nie zrobimy, bo jeszcze w tym filmie odwiedzimy Akademię i Stadion Santosu. Teraz jedziemy na centrum treningowe młodzieżowych drużyn Santosu, które znajduje się w centrum miasta.
Dojechaliśmy teraz na centrum treningowe, a raczej do jednej z kilku akademii Santosu znajdujących się tutaj właśnie w okolicy. Pokażemy wam, jak wygląda ten ośrodek treningowy, bo Neymar tutaj dołączył w 2003 roku.
I wchodzimy do środka.
Widzimy teraz, że odbywa się jednostka treningowa. Neymar tak samo jak te dzieci trenował w Akademii Santosu i w wieku 15 lat zarabiał już w Akademii 2000 dolarów miesięcznie. Rok później było już to 23 tysiące dolarów. Jego rodzina za te pieniądze kupiła dom. Co ciekawe, w wieku 14 lat po Neymara zgłosił się Real Madryt. Był nawet tam na testach, ale obie strony się nie dogadały, przez to nie dołączył do drużyny królewskiej.
Neymar pozostał w Santosie. Tutaj rozwijał swoje umiejętności w akademii, aż w 2009 roku w wieku 17 lat zaczął trenować z pierwszą drużyną. Jego kariera zaczęła nabierać tempa i teraz śmigamy na stadion Santosu, który znajduje się w centrum miasta.
Jesteśmy pod stadionem Santosu, brama numer 16. Szukamy i parkujemy.
Vila Belmiro to nazwa obiektu, który zaraz zwiedzimy. Pojemność stadionu Santosu wynosi 16 tysięcy miejsc. Na tym stadionie grali tacy piłkarze jak Pele, który rozegrał tutaj 605 meczów. Również swoje występy zaliczył na tym boisku Neymar, który reprezentował barwy tego klubu w latach 2009-2013.
Wysiedliśmy z fury i od razu wchodzimy do sklepu kibica. Chcę kupić sobie koszulkę Santosu z nadrukiem Neymara.
Wchodzimy do sklepu Santosu, który w swojej ofercie ma wiele ciekawych gadżetów, ale nas interesuje tylko koszulka Neymara.
Dobra, są koszulki Neymara, więc na pewno koszulkę Neymara kupiłem, bo jakbyśmy lecieli do Arabii Saudyjskiej, jak wiecie, 10 tysięcy łapek w górę pod tym filmem, to ta koszulka nam się może przydać do Pisania. Ale w Santosie nie grał tylko Neymar. Widać tutaj też koszulkę podpisaną przez Pele. 1000 goli strzelonych w karierze. Cała złota. Też fajna koszuleczka.
Jak myślisz, ile osób tu się obcinało na Nazario?
Wydaje mi się, że sporo, ale też wiemy, że Neymar ma mega często charakterystyczne fryzury i wydaje mi się, że tutaj mogą przychodzić i być obcinani. Pierwszy raz, tak jakby w sklepie kibica, widzę, że można też mieć usługę barberską. Widzowie, idziemy kupić koszulkę Neymara z Santosu, to jest jego drugi klub i jak kupimy koszulkę, to idziemy na zwiedzanie. Na zwiedzanie stadionu oczywiście. Mam koszulkę Santosu, kupujemy ją. Patrzcie to, z tyłu numer 10, bierzemy tutaj nadruk Neymara. Będzie to super pamiątka, jeśli chodzi o ten materiał, ale też może kiedyś ta koszulka przyda się do zdobycia autografu Neymara Juniora, dlatego idziemy ją kupić. Koszulkę mamy kupioną, ale jeszcze zrobimy nadruk.
Koszulka gotowa, więc wchodzimy na zwiedzanie stadionu.
Lecimy ze zwiedzaniem i już od razu wychodzimy na trybuny.
Santos to klub, który w swojej historii 3 razy wygrywał Copa Libertadores i 22 razy zostawał mistrzem Brazylii. My teraz zobaczymy salę konferencyjną, szatnię zawodników i pójdziemy jeszcze na murawę.
Jesteśmy teraz na sali konferencyjnej Santosu. Ona nosi nazwę słynnego dziennikarza, który bardzo tutaj pomagał, jeśli chodzi o Santos. Był on, kiedy wygrywali najważniejsze trofea.
I na tej sali jest zdjęcie upamiętniające tysięcznego gola Pele, ale również widać tego dziennikarza.
A z sali konferencyjnej przechodzimy od razu do szatni. O kurde, ona jest gigantyczna. Jesteśmy w szatni Santosu i generalnie widać, że jest ona wiekowa, ale jest mega przestrzenna. Jest miejsce, gdzie piłkarze mogą korzystać z usług fizjoterapeutów. Oprócz tego znajduje się tutaj jacuzzi i uwaga, jest szafka poświęcona legendarnemu piłkarzowi Pele, numer 10, jest także korona na jego głowie, autograf i w szatni Santosu jest poświęcone właśnie takie miejsce na jego cześć. I też dowiedzieliśmy się jednej bardzo ciekawej rzeczy. Cały czas jest tutaj jego szafka, oczywiście grał z numerem 10, ale tak jak widzicie, tutaj na dole jest safe. Pele po swoim ostatnim meczu dla Santosu wszedł do szatni, jak nikogo nie było, i zamknął coś w tym sejfie. Powiedział, że pod żadnym pozorem nie można tego otwierać i ten sejf po prostu może otworzyć ktoś z jego rodziny, bo on przekazał klucz swojej rodzinie i nikt nie wie, co tam w środku się znajduje, ale kiedyś pewnego dnia może rodzina zdecyduje się to otworzyć i wtedy wszyscy przekonamy się, co znajdowało się w środku. I wychodzimy teraz na murawę. Legendarny stadion, na nim grał Pele, Neymar. Zapraszam na murawę. Stadion piękny, czarno-biały, ale to ma swój klimat, to ma swój vibe. I tak jak wam wspominałem, tutaj grali naprawdę legendarni piłkarze. Neymar czarował. Mnóstwo goli również strzelił tutaj Pele. Ponad 1000 goli. Kurczę, no po tej murawie Pele sobie śmigał. To ciężko w ogóle poiść sobie do głowy, nie?
Neymar dla Santosu zagrał w 225 meczach, w których zdobył 136 goli i zaliczył 64 asysty. Poprowadził również Santos do zwycięstwa w Copa Libertadores i tym samym zapisał się na kartach historii tego klubu.
To by było tyle, jeśli chodzi o stadion Santosu. Przepiękny obiekt.
Na koniec wchodzimy jeszcze do muzeum.
I na końcu zwiedzania wchodzimy jeszcze do muzeum, w którym jest wiele rzeczy związanych przede wszystkim z legendarnym Pele, ale poszukamy również też jakichś rzeczy, związanych z Neymarem. W Muzeum Santosu znajduje się także puchar Copa Libertadores. Neymar pomógł im wygrać to trofeum, strzelając dużo bramek w samych rozgrywkach. Jest to taki odpowiednik Ligi Mistrzów, tylko w Ameryce Południowej. Ciekawa rzecz, nigdzie tego nie widziałem w Europie, ale jest licznik strzelonych goli przez wszystkich piłkarzy Santosu w historii tego klubu. 12 993, czego Pele sam strzelił 1091 goli. Zobacz, Mati, możesz zobaczyć piłkę z 1930, prawie 100 lat temu.
Się zachowała taka jeszcze, to jest hit, nie? Tak fajna.
Bardziej to przypomina jakąś torebkę.
A wiesz, czemu tak się rozpruła tutaj?
Bo Pele ją strzelił 1091 goli.
Siedzieli na piłce i się jaja zrobiło.
I znaleźliśmy też miejsce poświęcone Neymarowi w Santosie,
Które jest jak najbardziej uzasadnione. Wygrał z tym klubem wiele pucharów, jest wzorem dla młodych zawodników i nadzieją, że można wyrwać się z biedy. A już w następnym odcinku zagram na boisku Neymara. Film, w którym odwiedzimy Instytut Neymara, pojawi się w piątek o godzinie 10, więc kliknij taki sam przycisk subskrybuj tam na dole, aby nie przegapić tego odcinka.